Witam, CzlowiekRejestrator_swiata. Dzisiaj film pod tytułem Co zrobić w publicznej toalecie. Pierwsze, co trzeba zrobić, to sprawdzić, czy jest papier, no bo jak zrobimy to, co zrobimy i się okaże, że nie ma papieru, no to co zrobimy? No właśnie. A druga rzecz jest taka, żeby tutaj deskę sedesową sobie tutaj tak obłożyć papierem, żebyśmy się nie zarazili jakimś syfem, no bo pomimo tego, że tutaj to wszystko jest dezynfekowane na bieżąco, no to nie znaczy, że nie mamy zagrożenia, bo ktoś coś zdezynfekuje, a za 5 minut przyjdzie jakiś obszczymur, jakiś menel i usiądzie, nie? I potem się jeszcze zarazimy jakimś syfem. Także warto tutaj sobie zrobić taki tron z papieru i na niego dopiero usiąść. I unikniemy wtedy tutaj w mniejszym bądź większym stopniu możliwości zarażenia się po jakimś żulu. No bo jak sama nazwa wskazuje, publiczna toaleta to publiczna, każdy ma tutaj dostęp, nie? No. I to tyle, takie dwa podpunkty, dosłownie taki gówniany poradnik, ale trzymajcie się tego. Na razie.